Jak widziałeś inny film tego typu, to pewnie był lepszy.
You shed it like a snake sheds its skin. We transfer the human consciousness between bodies to live eternal life.
Zacznijmy od tego, że modyfikowany węgiel to jest prawdopodobnie najmniej ekscytujący tytuł, jaki w życiu słyszałem. Jakbym nie wiedział, co to jest modyfikowany węgiel i ktoś by przyszedł do mnie i powiedział: ej stary, chodź, chodź obejrzymy modyfikowany węgiel. Nie? Ja rozumiem, że to jest dokładne tłumaczenie, tylko nie rozumiem, czemu bawimy się w dokładne tłumaczenia wtedy, kiedy brzmią one kretyńsko, a kiedy nie brzmią kretyńsko, to brzmią szklana pułapka. Dobrze, jak odpalimy sobie serial, to pierwsze, co nam się rzuca w oczy, to jest no, no, no klatka piersiowa głównego bohatera. Nie, naprawdę, typ ma tak wielką klatkę piersiową, że można by na niej zbudować niewielkie miasto. Naprawdę szanuję bardzo, bo ja ostatnio ćwiczyłem przez dwa dni pod rząd i tak mi ręce opadły z sił, że no ledwo co sięgnąłem tego pączka. Także nigdy więcej. Znaczy to jest tak, jeżeli nie widziałeś żadnej produkcji w tym stylu, w klimatach cyberpunka, science fiction, dystopii, rozważania, gdzie jest człowiek, a gdzie jest maszyna, to spoko, to obejrzyj sobie modyfikowany węgiel, bo będzie już tylko lepiej potem. Natomiast jeżeli już widziałeś, to to już wszystko było i widziałeś to prawdopodobnie w lepszym wydaniu. Jeżeli widziałeś Łowcę Androidów, jeżeli widziałeś Ghost in a Shell, Psycho-Pass, cokolwiek w tym klimacie, to prawdopodobnie te same motywy były tam zrobione lepiej. Ja się trochę męczyłem. O, świetny serial! Filozoficzny! Są takie ważne kwestie poruszone. Nie mówię, że nie. Nie, nie, ja nie mówię, że nie. Myślę, że są, po prostu ja widziałem je poruszone w inny, lepszy sposób. Więc jeżeli tobie się podobają, to super. Ja myślę, że warto zobaczyć, jeżeli nie widziałeś. Może właśnie sposób, w jaki ten serial porusza takie kwestie, poruszy je w tobie. I zechcesz sięgnąć po coś więcej. Po coś lepszego. Myślę, że po prostu podobałoby mi się bardziej, gdybym miał te piętnaście lat. Mam na przykład znajomego, który, który oglądał i bardzo mu się podobało, i bardzo mu się podobało. I czy to, to znaczy, że on jest głupszy ode mnie? Tak, ale nie z tego powodu. Ale druga rzecz, jaka nam się rzuca w oczy tutaj, to jest to, że serial musiał mieć olbrzymi budżet. Budżet tej produkcji jest napompowany bardziej niż klatka piersiowa głównego bohatera. Fabularnie to stoimy trochę tak góra, dół, góra, dół, góra, dół, wzloty i upadki. Jak, jak, jak trochę, trochę jak, trochę jak klatka piersiowa głównego bohatera. Bo co rusz właściwie pojawia się jakiś motyw, w którym, że myślałem sobie, o, o, to jest ciekawe, to może być całkiem fajne. Eee, nie.
Nie. Jakaś klisza, albo coś, co już znamy, albo coś, co jest rozwiązane trochę po taniości. Nie wizualnie, bo wizualnie stoi wszystko na najwyższym poziomie tutaj. Naprawdę, uczta dla oczu jest ten serial. To jest trochę jak stanie w kolejce w mięsnym, nie? W sensie stoisz i czekasz, i czekasz, i czekasz i przed tobą jest taka pani i ona też kupuje i już myślisz, że już, że może już, że może teraz, że może to już. Ale a po ile jest ta wątrobianka? I czekasz dalej, i czekasz znowu na ten moment i on znowu przychodzi i myślisz, że może to już, że może to już teraz. A, a, pol, a ta polędwica to dobra? Co ona ma ci powiedzieć? Myślisz, że ona jadła tę polędwicę? Albo tą wątrobiankę? Ona nie, nie jest stąd. Ona nie jest stąd, bo ona wie, co tam jest w środku. Ona wie, w jakich warunkach to przyszło. Ona tego nie chce jeść. Ona nie ma pojęcia. Co ma ci powiedzieć, że niedobre? Ja na przykład bardzo lubię motyw dystopii. Bardzo lubię go w książkach, bardzo lubię go w grach, lubię go w filmach, ale uważam, że często jest po prostu no, trochę spłycony, nie? No trochę jest spłycony, w sensie nie chciało ci się, nie chciało ci się wysilić za bardzo. Chciałbyś zrobić dystopię, ale nie chciało, nie chciało ci się za bardzo. No i są takie po prostu elementy, które mają ci pokazać, że ale to jest dystopijny świat, ale tu się źle dzieje, człowieku, nie masz pojęcia, jak tu się źle dzieje. Zobacz, on wchodzi do baru, a tam gołe panie ubrane w lateks tańczą. To jest dobrze? To nie jest dobrze. Zobacz, jaka dystopia. Dystopia! Albo idzie ulicą i tam ktoś go potrącił z bara i on jest bardzo niechlujnie ubrany. Dystopia! A nasz bohater to w ogóle jest taki zły na wszystko. On nie chce. On nie chce żyć i idzie do baru i się upija i później leży w rynsztoku. Dystopia! I w dystopii zawsze pada deszcz. Jak zacznie padać któryś dzień z rzędu, to wiedz, że to jest dystopia. Nie ma niedeszczowych dystopii. Dystopia! Nic tak nie boli, jak niewykorzystany potencjał. No chyba że mały palec u stopy, jak się w coś uderzy nim, to, to, to boli bardziej. Jezus Maria, jak to boli. Natomiast jeśli chodzi o oprawę wizualną, to jest przepięknie. Prawdopodobnie nie ma serialu w tym klimacie, który wygląda ładniej niż ten, a przynajmniej ja nie widziałem. Więc najlepiej włącz sobie go na wielkim telewizorze i wyłącz dźwięk. I mam straszny problem z, ze zrozumieniem, kto jest targetem tego. W jednej chwili mam wrażenie, że to jest dla takich piętnastolatków troszeczkę, a później nagle dzieją się rzeczy, które sprawiają, że wow, wow, no chyba nie, chyba, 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 chyba jednak nie. O, cała masa rzeczy, które raczej nie są dla niepełnoletnich ludzi. Czasami przeciętność jest po prostu okej. I tak mówię, że się męczyłem, ale obejrzałem cały. Także musi coś w nim być interesującego. I główny bohater, mimo że nie jest specjalnie dobrym aktorem, to jak później się zmienił w drugim, w drugim sezonie, to już nawet mi się nie chciało oglądać. Jakoś go polubiłem dziwnie. Chociaż może zupełnie to nie był on, tylko ta jego klatka piersiowa. Obejrzyj sobie. Obejrzyj pierwsze trzy odcinki. Może jest tam coś, czego ja nie widziałem, a co ty zobaczysz. Zobacz sobie. Zbiera się na deszcz chyba. Stop!